Jeśli interesujesz się technologią rolniczą, na pewno słyszałeś o mtz82. Ale czy wiesz, jak to wszystko się zaczęło? Cofnijmy się w czasie. mtz82 narodził się na Białorusi w 1964 roku, zaprojektowany do wykonywania ciężkich prac na roli. Napędza go wytrzymały czterocylindrowy silnik wysokoprężny o mocy około 81 koni mechanicznych. Waży nieco ponad 3,7 tony, to nie jest lekki sprzęt, dzięki temu jest super stabilny nawet na nierównym terenie. Zdolność podnoszenia? Około 3200 kg. Poradzi sobie z naprawdę poważnym osprzętem. mtz82 stał się hitem, ponieważ jest prosty w naprawie, łatwy w obsłudze, zbudowany tak, by służyć latami. Przez lata wyprodukowano miliony sztuk, wiele z nich nadal pracuje na całym świecie. To właśnie mtz82. Niezawodny, mocny, prawdziwa ikona rolnictwa w mniej niż minutę.